Hej, Tom!
Heyo.
Czy to na Prima Aprilis?
Yay! <laughs>
O, cześć, Billy!
Oh. Mm-hmm.
Edna zrobiła ci dzisiaj psikusa? Ciekawe, jak moglibyśmy się im odwdzięczyć. O, a co tu mamy?
Hey, hey. Uh-huh. Mm. Mm.
Ramię do rzucania ciastami? To będzie idealne! Dane i Edna ciężko pracują. Haha, weźmiemy ich z zaskoczenia. Strzał w dziesiątkę!
Oh. Huh?
Haha, teraz pora na Ednę.
Hmm.
Haha, ale zabawa! Ten żart był nie dość, że udany, to jeszcze bardzo smaczny. O, Billy, nie sądzisz, że już wystarczy? Chyba mają tego dość. Tu chodzi o dobrą zabawę. Edna, Dane, uciekajcie! Szybko jedź za nimi, Tom. Billy chyba za bardzo się wczuł i przestraszył swoich przyjaciół. O nie, chyba ta maszyna się zepsuła. Billy, co ty narobiłeś? Ale bałagan! Tom, musisz coś zrobić.
Już dobrze, przyjacielu. Tom się tym zajmuje.
Uh-huh.
Dalej, Tom, uda ci się.
Ha ha. Wey.
Tak, maszyna naprawiona.
Mhm.
I co teraz zrobimy?
Mm.
Jak to wszystko posprzątamy?
Ah. Ha ha. Hey, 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 hey.
Odkurzacz? To świetny pomysł. Posprzątajmy ten bałagan. Już dobrze, Billy. Wszyscy czasem popełniamy błędy. Wiemy, że jest ci przykro.
Baba.
Edna, Dane, czy wybaczycie Billiemu?
Mhm.
Oh.
Eh.
To świetny pomysł. Posprzątajmy wszyscy razem.
<laughs> Mhm.
To było ostatnie ciastko.
Hmm.
<gasps> One lecą w waszą stronę? Nie. Haha, to wszystko dla nas. Smacznego. Haha, dobry kawał. Mamy dzisiaj Prima Aprilis. Tom, też chcesz podłożyć komuś rybkę?
Uh-huh.
Masz inny pomysł na Prima Aprilis?
Uh.
Tom, co to za urządzenie? Co ono robi? Wow, ten laser sprawia, że przedmioty znikają? Haha, dobry kawał! To jest mega fajne! Jerry teraz szuka tego muru. Wow! To jest niesamowite! Ben, ty wciąż szukasz swojego koszyka pomidorów? Dzieciaczki, czy to jest jakiś niewidzialny mur? Samochody jeżdżą tak ostrożnie, żeby nie uderzyć w jakieś niewidzialne przedmioty. Tom, światła drogowe, które stały się niewidzialne, właśnie spowodowały gigantyczny korek w mieście. Tom, chyba twoje żarty zaszły za daleko. Musisz zbudować nowy wynalazek i to szybko. Dobra robota, Tom. Pistolet na farbę sprawi, że niewidzialne przedmioty będą widoczne. Kari myśli, że Walter wpadł do wody. Walter jest cały i zdrowy.
Światła drogowe znów działają. Tom, ale to nie jest właściwy kolor. Nareszcie wszystko się zgadza, Tom. Doskonale. Ben, a ty wciąż szukasz koszyka? Proszę bardzo, Ben. Pomidorki są całe i zdrowe. Wszystko wróciło do normy, Tom. Ta ryba wygląda na tobie kosmicznie, Jerry. Wesołego Prima Aprilis, Tom. Ten żart z rybą jest znacznie bezpieczniejszy.